Noszenie kaszmiru można porównać do robienia sobie dobrze. To jest przyjemność dla ciała i prawdziwe, sensoryczne niebo. Ale ta przyjemność wymaga od nas zaangażowania i cierpliwości. Kaszmir jest wymagający. Kaszmir lubi pewne rytuały, jest upierdliwy. Jeśli nie zastosujesz się do instrukcji jego obsługi, to to będzie krótka i trudna relacja. Kozy kaszmirskie mają specjalną warstwę miękkiego i delikatnego puchu. To właśnie ten puch chroni je przed ekstremalnymi warunkami pogodowymi. One dają radę, jak jest minus 30 stopni i ta wełna daje im ciepło, więc tak to działa, że gdy ty założysz tę wełnę, też dasz radę, jak będzie minus 30 stopni. Wiosną, po zebraniu wełny od kóz, następuje jej ręczne przesiewanie. Chodzi o oddzielenie najdrobniejszych włosków od tych grubszych części. Te grubsze gryzą i są niższej klasy. To są odpady kaszmirowe, które znajdujesz w większości sklepów, a na pewno je znajdujesz w świecie fast fashion. I kaszmir uwielbia spa, uwielbia być prany. Z każdym praniem staje się bardziej miękki. Tak jak ręcznie jest wyczesywany, powinien być ręcznie prany. Kaszmir uwielbia odpoczywać, także jeśli nosimy jednego dnia sweter, drugiego dnia niech on odpocznie. W naszej szafie złożony powoli wróci do swojego kształtu. Mimo wysokiej ceny to nie jest produkt do częstego użytkowania. Nigdy ten produkt nie był robiony z myślą o masach i praktyczności. Jestem ciekawa, jakie są Wasze doświadczenia z kaszmirem. No i czekam na Was w sekcji komentarza. A jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, to jest najlepszy moment, by to zmienić.